Cześć, jestem Angelika z hike kropka p l. Chciałabym Wam dzisiaj przedstawić kolejne przenośne urządzenie, jakim jest twister magnetyczny. Twister możemy zabrać ze sobą wszędzie. Poza tym pomoże nam wysmuklić naszą talię, uda oraz myślę, że najbardziej skorzystają nasze mięśnie brzucha. Pod wpływem napięć oraz skrętów wzmacniają się, co powoduje szybsze spalanie tłuszczu. Jest to idealny sprzęt do skompletowania naszej domowej siłowni. Poprawi naszą równowagę, a specjalne wypustki odgrywają rolę masażera. Jest tak mały, że zmieści się do szafy lub pod łóżko.